Cześć, Michał Trzyszka, cal.pl, więcej niż hosting. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć Wam o nowej usłudze, która pojawiła się w Calu, nie jest jeszcze tak eksponowana na naszej stronie internetowej, ale jest już dodana do panelu Centrum Klienta, a mianowicie o RevProxy serwerach. Jak wiecie, nasza oferta hostingu współdzielonego pozwala Wam na instalowanie aplikacji Node.js i bardzo często te aplikacje Node.js działają na jakichś wyjątkowo specjalnych portach, czyli nie działają przez przeglądarkę internetową na standardowym porcie 80, o zgrozo bez SSL-a, czy 443 z SSL-em, tylko działają na jakimś dziwnym porcie, na przykład 3625, który powoduje pewne problemy z obsługą. Kiedy taką aplikację chcemy wystawić już publicznie do internetu, to często spotykamy się z tym, że musimy skorzystać z jakiegoś RevProxy albo komuś podać takiego specjalnego linka, a kiedy na przykład instalujemy sobie Strapi na Node.jsie, żeby połączyć się z nim z jakiejś strony internetowej, to niekiedy mamy problem z certyfikatem SSL, bo SSL głównie działa na tym porcie 443 i bardzo ciężko skonfigurować w ogóle jakiegokolwiek SSL-a na jakimś indywidualnym porcie, jeżeli chodzi o web. To znaczy, że nasza aplikacja jest niezaszyfrowana i musimy się do niej łączyć z jakimś dziwnym hostem i portem. Więc czasami to powoduje pewnego rodzaju utrudnienia. Na przykład my się z tym spotkaliśmy nieraz, kiedy dewelopowaliśmy jakąś aplikację dla klienta, która wykorzystywała właśnie Strapi jako system backendowy i musieliśmy szukać rozwiązania, które pozwoli nam na w pełni zaszyfrowane połączenie się z Strapi, z serwera klienta. Problem jest jakby inny, jeżeli korzystamy ze wszystkiego na jednym serwerze, a inny, kiedy ten serwer kliencki i serwer backendowy jest gdzie indziej. W każdym razie to tylko przykład, ponieważ kiedy odpalamy aplikację na przykład na Dockerze, na serwerze VPS, to oczywiście możemy skorzystać z przekierowania portów, ale czasami tego nie robimy i też mamy dziwne adresy i stron internetowych do naszych aplikacji z dwukropek i jakimś tam portem. I tutaj rozwiązaniem jest reverse proxy, czyli taki serwer, który mapuje port 80 lub 443, czyli ten z HTTPS-em, czyli z SSL-em, i przekierowuje cały ruch na dany adres IP czy na daną domenę i wybrany przez nas port, czyli wchodząc na przykład na coś tam, coś tam calproxy.eu załaduje nam się jakiś adres IP dwukropek 8823. I taka usługa pozwoli nam na w pełni zaszyfrowane połączenie, ponieważ nasz RevProxy obsługuje SSL-a i jest to SSL automatycznie generowany i przekierowuje właściwie na każdy port usługę, jaki sobie tam wybierzemy. Oczywiście nie mogą być to usługi związane z obsługą na przykład poczty, czyli ten port 25 i tak dalej, ale jeżeli chodzi o takie aplikacje oparte na Node.jsie czy też na Dockerze, które instalujemy na VPS-ach, w zupełności to powinno nam wystarczyć. I słuchajcie, żeby skorzystać z tej usługi, to należy zalogować się do panelu Centrum Klienta, wejść w zakładkę RevProxy i aktywować sobie taki serwer właśnie RevProxy, który automatycznie założy Wam się w panelu Centrum Klienta i będziecie mieli, jak pewnie teraz na przebitkach to będzie widoczne, będziecie mieli możliwość wyboru portu, czy to ma być 80 czy 443, czyli ten z szyfrowaniem, oraz adresu docelowego, czy to po HTTP, czy po HTTPS-ie, podania nazwy domeny lub adresu IP i portu docelowego, na który ma takie przekierowanie się odbyć. Usługa takiego RevProxy jest niezwykle tania, ponieważ kosztuje 2 zł miesięcznie lub 20 zł rocznie i warto, wydaje mi się, jeżeli korzystacie z właśnie takiego oprogramowania na Node.jsie, czy też na własnych serwerach VPS z jakichś oprogramowań, na przykład na Dockerze i nie chcecie tego w jakiś sposób przekierowywać lub nie możecie, bo macie kilka aplikacji, to taki RevProxy moim zdaniem jest konieczny, żeby zapewnić ciągłość działania, jak również bezpieczeństwo i dostępność tych Waszych aplikacji w sieci internet. Nasze proxy, bo wiem, że ponieważ otrzymuję wiadomości od naszych tutaj oglądających, serdecznie pozdrawiam, też jesteście niektórzy z Was bardzo techniczni, więc chciałbym opowiedzieć w skrócie, w jaki sposób to działa. Mianowicie mamy położoną instancję, na której postawiony jest Nginx Proxy Server. Jest to oprogramowanie open source'owe, które możecie zainstalować na własnym VPS-ie, nawet w Dockerze, które pozwala po prostu na robienie tych całych RevProxy. No i mamy domenę, którą mamy wykierowaną na ten serwer oraz przez API do Nginx Proxy Server. Łączymy się i zarządzamy tymi wszystkimi, nazwijmy to, hostami i tymi wszystkimi przekierowaniami w sposób automatyczny. Więc nie jest to nic odkrywczego. Możecie taki rev proxy postawić samodzielnie i z niego korzystać, ale wymagane jest, żeby usługa po prostu też była zainstalowana na jakimś niezależnym serwerze VPS, więc są to dodatkowe koszty, znacznie wyższe niż 2 zł miesięcznie. I słuchajcie, są jeszcze inne rozwiązania, które możecie sobie wdrożyć, tak jako forma ciekawostki, a mianowicie chociażby znany i lubiany Cloudflare posiada dla danej domeny internetowej możliwość postawienia tak zwanego tunela, czyli Zero Trust to się nazywa, i możemy na naszym serwerze VPS zainstalować przez Dockera po prostu tunel Cloudflare'owy, za pomocą którego będziemy przekierowywać sobie porty, czyli na przykład port 443 przekierujemy na port 3528 do naszej aplikacji i to wszystko będzie działać już na zwykłym adresie HTTPS. Więc jest takie rozwiązanie też, ale to jest dostępne głównie dla serwerów VPS. W związku z czym, jeżeli korzystacie z szerowanego hostingu, instalujecie aplikację na Node.jsie, czy to Strapi, czy coś innego. Do końca nie jestem deweloperem w Node.jsie i nie wiem, jakie są tam do końca możliwości, to taki rev proxy zapewne może Wam się przydać. Więc materiał wydaje się techniczny, nie jest on być może dla wszystkich użytkowników przydatny, ponieważ nie wszyscy programujecie czy uruchamiacie aplikację w Node.jsie. W każdym razie wydaje mi się, że warto wiedzieć, że coś takiego w ogóle istnieje. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Miłego dnia. Cześć.